Okej, jestem dopiero nie tak dawno po nagraniu filmu, w którym omawiam wszystkie reformacje złoczyńców z bajek. I tak nie omówiłem wszystkich reformacji, bo zapomniałem o Fable, zapomniałem o Apple, zapomniałem o Tolarei i zapomniałem o... No w sumie też jakby nie patrzeć Kitty, to Kitty teoretycznie też była zreformowana, wyleciały mi te reformacje z głowy i zapomniałem je omówić, więc przepraszam za to. Bądź co bądź, praktycznie wszystkie reformacje omówiłam. Ale <clears throat> dostaję taką informację od Marcina. Pyta się mnie on, co sądzę o nowym wyglądzie Laili. Ja stwierdziłam, że nie wiem, żeby mi nie spoilerował, ale wiecie co, jak już o tym wspomniał, to stwierdziłam, że dobra. Niech będzie. Zaspoileruję sobie. Zaspoileruję sobie, jak Laila wygląda w szóstym sezonie, bo no już wcześniej wiedziałam o tym, że Laila pokaże wreszcie, jak wygląda. Wreszcie zobaczymy Lailę w odcinku Jak Gozen. No i Laila będzie współpracowała z Tomoe, no to już wiem. To są spoilery, których nie mogłam uniknąć. I stwierdziłam, że dobra. Zobaczę, jak Laila wygląda w tym szóstym sezonie, sobie to zaspoileruję. No i później to jeszcze będę omawiać w momencie, gdy będę się zabierać za komentarz tego odcinka. Zobaczyłam, jak Laila wygląda i wiecie, co wam powiem? Wiecie, co wam powiem? Proszę bardzo. Makijaż. Fajna maska. I spilki. Czy ja kurwa naprawdę znowu muszę wspominać o tym? I znowu muszę omawiać ten temat, że Miraculum to jest pierdolony seksizm. To jest seksistowski ściek, który kurwa szerzy nienawiść wobec dziewczęcych dziewczyn? Jak ktoś śmiał wątpić w to, bo były pewne osoby, które pytały się mnie w komentarzach, ale dlaczego uważasz, że Lala jest dziewczęca? Proszę bardzo, dlatego jest dziewczęca, bo ma pomalowane usta i dlatego bo chodzi na spilkach, dlatego jest dziewczęca. A wasza kochana Marinette nie jest dziewczęca, bo Marinette nie chodzi na spilkach, nie maluje się, nie ubiera się dziewczęco i nie zachowuje się dziewczęco, jak Lala się dziewczęco zachowuje. Ale się wkurwiłam teraz. Znaczy... Ale Starlaix, dlaczego się wkurwiłaś? No wkurwiłam się dlatego, bo to jest po raz kolejny to, co tutaj widzicie. To jest dowód, że ja mam kurwa rację. Że Miraculum to jest seksistowski ściek, który szerzy nienawiść wobec dziewczęcych dziewczyn. Jak ktoś wcześniej mógł w komentarzach się mnie pytać, ale dlaczego ty uważasz, że Lala jest dziewczęca? Dlaczego ty uważasz, że Lala jest dziewczęca? I jakie są powody ku temu, że tak uważasz? Tak, niektóre osoby wątpiły w to, że Lala jest dziewczęca i pytały się mnie, dlaczego tak uważam, że Lala jest dziewczęca. No to proszę bardzo, twórcy sami to potwierdzają, że Lala jest dziewczęca. Sami dają mi do zrozumienia, że tak, Lala jest dziewczęca. Sami mi to potwierdzają tym designem.
No i tak, zgadzam się z MG. Zgadzam się z MG. Chrysalis, Laila wygląda przepięknie. Ja się z tym jak najbardziej zgadzam, podpinam się pod to. Szkoda tylko, że jest ona nam przedstawiana jako zło wcielone. Szkoda tylko, że twórcy tego pierdolonego seksistowskiego ścieku, zwanym Miraculumem, chcą, żebyśmy pluli nienawiścią na Lailę, żebyśmy nienawidzili Laili. No tutaj oczywiście kłania się po raz kolejny to, co ja mówiłam, nie? Dopiero co wczoraj, ja wczoraj robiłam ten post. Wczoraj robiłam post na temat Naomi. I w tym poście na temat Naomi mówiłam o tym, że Naomi jest fajnie wykreowana ogólnie, że jest sporo nadziei na to, że Naomi też będzie zreformowana w przyszłości i też fani Rainbow High mają fajne nastawienie do Naomi. No i porównywałem to do Laili między innymi. Że jak Naomi jest fajnie wykreowana, tak Laila oczywiście, która jest dziewczęca, jest wykreowana w taki sposób, żeby na siłę była przedstawiona negatywnie, tak samo jak Chloe, i żeby na siłę, no twórcy na siłę chcą narzucać nam nienawiść względem niej. Więc jak ktoś jeszcze miał celność mieć wątpliwości co do tego, czy Laila jest taką samą ofiarą seksistowskiego pisarstwa jak Chloe, no to proszę bardzo, twórcy sami w tym momencie udowodnili, że mam rację, twórcy sami potwierdzili to, że ja mam rację. Kurwa. Oni się już z tym nawet nie kryją. Oni się już z tym nie kryją nawet, oni otwarcie dają do zrozumienia, że tak Miraculum to jest seksistowski ściek, który ma na celu szerzyć nienawiść wobec dziewczęcych dziewczyn. Oni sami dają to do zrozumienia w tym momencie, sami w tym momencie dają to do zrozumienia. Już się nie muszą z tym kryć, ponieważ mają fandom spierdolonych ludzi, mają toksyczne chłopcyce, jako swoje fanki, które same, gdy widzą dziewczynę na spilkach, to plują nienawiścią na nią. Ale proszę bardzo, Laila w szóstym sezonie chodzi na spilkach. Laila w szóstym sezonie ma 17 lat i chodzi na spilkach. No proszę, czyli się da, czyli nastolatka może chodzić na spilkach. No kto by pomyślał? Oczywiście, że może. Ale wiecie, kto nie chodzi na spilkach, wiecie, kto nie maluje paznokci, wiecie, kto się nie maluje, wiecie, kto jest pierdoloną chłopcycą i wiecie, wobec kogo twórcy narzucają nam sympatię, wiecie? Wiecie, kogo mamy kochać, wiecie, kogo mamy podziwiać, wiecie, z kogo mamy brać przykład, dziewczyny? Wiecie, kogo mamy wielbić, wiecie, komu mamy kibicować? No, jej! Definicji kury domowej, która spilek nigdy nie założy, nigdy się nie pomaluje i nigdy, nigdy nie będzie jakkolwiek dziewczęca. Proszę bardzo. Ten nowy design Laili jest potwierdzeniem wszystkiego, co przez cały czas mówiłam. To jest wojna dziewczęcej dziewczyny i pierdolonej chłopcycy. I twórcy chcą, żebyśmy byli po stronie pierdolonej chłopcycy. Dlaczego? Bo Miraculum to jest seksistowski ściek, który faworyzuje chłopcycę, który narzuca nam sympatię względem chłopcyc i który narzuca nam nienawiść wobec dziewczęcych dziewczyn. Tak, to jest też seksizm.
To jest seksizm. Ja to odbieram jako seksizm. Narzucanie dziewczynom, że mają się ubierać jak chłopcyce, narzucanie dziewczynom, że mają się, no, ubierać jak chłopcyce i być matkami, które w wieku 18 lat zachodzą w ciążę i, no, mają rodzinę i żyją na utrzymaniu faceta. To jest właśnie Miraculum. To jest całe Miraculum. Sadzenie nienawiści wobec dziewczęcych dziewczyn, narzucanie nam sympatii względem chłopcyc, narzucanie nam sympatii względem kur domowej jak Marinette. Marinette to jest chłopcyca i kura domowa w jednym. Ubiera się jak kura, znaczy ubiera się jak chłopcyca. Ubiera się jak chłopcyca, a z charakteru to jest kura domowa. Tym jest Marinette. Jest kurą domową i jest chłopcycą. Ale co? Dalej będzie narracja, nie? Że dalej będzie kurwa narracja, że Laila to jest zło wcielone, że Laili mamy nienawidzieć, że Lailą mamy gardzić, to co? Dalej ktoś w komentarzach, dalej ktoś będzie się pytał mnie, dlaczego uważam, że Laila jest dziewczęca, bo ostatnio Sygora się mnie o to pytał. Ostatnio Sygora nie rozumiał, dlaczego uznaję Lailę za dziewczęcą dziewczynę. Sygora tego nie rozumiał i jego widzowie też tego nie rozumieli. To co, dalej tego nie rozumiecie? Co może już teraz dotarło do was, dlaczego przez cały czas twierdziłam, że Laila jest dziewczęca. Już teraz nikt mi już nie będzie tutaj, nikt tutaj nie będzie kwestionował w tym momencie tego, co ja mówię o Laili. Laila jest dziewczęca. I twórcy sami to w tym momencie potwierdzili. No potwierdzili to dlatego, ponieważ jak mówiłam, przedstawiłem Lailę jako zło wcielone, bo jest dziewczęca, którą chcę znienawidzić wobec dziewczęcych dziewczyn. Teraz Laila jest dla nich takim zastępstwem za Chloe, przedstawiali Chloe przez cały czas negatywnie przez te 5 sezonów. To teraz Chloe się pojawia od czasu do czasu, ale skupiają się głównie na Laili, żeby ją przedstawiać negatywnie, bo jest dziewczęca. Proszę bardzo, ja przez cały czas mówiłam, że Laila to jest taka sama ofiara sadzenia nienawiści wobec dziewczęcych dziewczyn jak Chloe. Ja mówiłam. No i co? No i co? I kto miał rację? No i kto tutaj przez cały czas miał rację? No ja miałam rację przez cały czas. Ja przez cały czas miałam rację. Że Lala jest dziewczęca, że twórcy Miraculum sadzą nienawiść względem niej, usiłują ją przedstawić w najgorszy możliwy sposób, bo jest dziewczęca. Ja przez cały czas miałam rację tutaj. Proszę bardzo. Przez cały czas. Od samego początku. Racja była po mojej stronie. I w tym momencie już nie macie jak mi udowodnić, że się mylę. W tym momencie nie macie już jak mi udowodnić, że się mylę. To jest ostateczny dowód na to, że mam rację. Laila jest dziewczęca.
Gdyby Miraculum nie szerzyło nienawiści wobec dziewczęcych dziewczyn, no to dlaczego w takim razie główna antagonistka chodzi na spilkach, a główne bohaterki to są kury domowe i chłopcyce, które spilek nienawidzą, które sukienek nienawidzą, które kosmetyków nienawidzą i które nienawidzą wszystkiego, co jest dziewczęce? Dlaczego tak jest? Bo Miraculum szerzy nienawiść wobec dziewczęcych dziewczyn. I już nie macie jak z tym walczyć. Nie macie już w tym momencie jak z tym walczyć. Twórcy sami to w tym momencie potwierdzili. Teraz już nie muszą się zbraniać przed tym, już nie muszą tego ukrywać. Już nie muszą tego ukrywać, bo mają ten spierdolony fandom Miraculuma, mają tą bandę seksistów ze Smarty Pantsem na czele, mają tą bandę toksycznych chłopcyc, które plują nienawiścią na każdą dziewczynę, bo założyła spilki. Więc teraz proszę bardzo, mogą przedstawiać Lalę w najgorszy możliwy sposób, mogą przedstawiać Chloe negatywnie, jak im się chce, bo mają ten spierdolony fandom, który to wspiera. Mogą zrobić z Ugly też złą osobę, też się może okazać, że Ugly jest faktycznie zła, bo ma makijaż pod oczami, bo ma pomalowane paznokcie. Oni się już z tym nie kryją. Oni już naprawdę, oni już nie będą nawet zaprzeczać. To jest ten moment, gdy oni nie będą zaprzeczać. Gdy ja im otwarcie powiem, że sedzą nienawiść wobec dziewczęcych dziewczyn, gdybym ja miał jakieś spotkanie z twórcami Miraculuma i gdybym ja im zarzuciła, że oni sedzą nienawiść wobec dziewczęcych dziewczyn i że usiłują ludziom narzucić, że mają nienawidzieć młodych dziewczyn, bo się ubierają dziewczęco, no to oni jedynie pstaknęliby głową na tym etapie, stwierdziliby, że tak ma rację, no i co nam zrobisz? No to tak by stwierdzili, to są bezczelni, toksyczni, źli ludzie, ci twórcy Miraculuma. Thomas Astruc i ta jego toksyczna banda. To są toksyczni, źli, szkodliwi, seksistowcy, patriarchalni ludzie, którzy nastolatkom narzucają macierzyństwo, zachodzenie w ciążę, ubieranie się jak chłopcyce, niedbanie o swój wygląd. No, to właśnie Miraculum narzuca. Z jednej strony główna antagonistka, która chodzi na spilkach, z drugiej strony główna bohaterka, która ubiera się jak pierdolony babochłop. Bo jest babochłopem, tym jest Marinette. Łazi w jakichś paskudnych spodniach z lumpeksu, w jakiejś paskudnej koszulce, też z lumpeksu wyjętej. No. Ryj ma tak brzydki, że nie da się patrzeć na nią. To jak? Ktoś jeszcze ma wątpliwości? Ktoś jeszcze będzie zaprzeczał? Ktoś jeszcze będzie się mnie pytał, dlaczego uważasz, że Lala jest dziewczęca? Dlatego. Dlatego uważam, że Lala jest dziewczęca. Właśnie dla kurwa tego.
To koniec. Na tym etapie mogę zakończyć wszelkie debaty z ludźmi, którzy będą jeszcze usiłowali bronić to ścierwo. Wy już nie macie czego bronić w tym momencie. Wy już w tym momencie nie macie czego bronić. Gdyby oni dawali nam jakąkolwiek nadzieję na to, że Laila będzie zreformowana, gdyby Laila właśnie była jak Naomi, dziewczyna, która zachowuje się trochę źle, ale ma też zrozumiałe powody, dlaczego się tak, a nie inaczej zachowuje, to wtedy to byłaby zupełnie inna bajka, wtedy to byłaby zupełnie inna rozmowa. Ale w momencie, gdy mamy Lailę, która chodzi na szpilkach i która jest negatywnie, na siłę jest negatywnie przedstawiana, jako rzekome zło wcielone, no to wy już nie macie jak bronić tego ścierwa. To jest już ten moment, gdy wam się skończyły argumenty. Ktoś chce bronić Miraculum, to niepotrzebnie. Niepotrzebnie, bo ja już nie będę odpowiadać na jakiekolwiek próby bronienia tego ścierwa. Jak ktoś będzie jeszcze mi usiłował zasugerować, że no Miraculum nie jest takie złe, no Miraculum nie szerzy nienawiści wobec dziewczęcych dziewczyn, to ja już nawet na to nie będę odpowiadać. Ja już nawet nie będę podejmować jakiejkolwiek dyskusji z tymi ludźmi. Sygora, ty już nie masz o czym ze mną dyskutować na ten temat. Dla mnie dyskusja jest ostatecznie zakończona. Ja mam rację, ty nie masz. W tym temacie właśnie. Nie można z tego wybronić. Miraculum szerzy nienawiść wobec dziewczęcych dziewczyn. I oni w tym momencie sami to udowodnili. Bo na tym etapie to oni uznają toksyczne chłopcyce jako swoje fanki, bandę seksistów, którzy też gdy widzą dziewczynę na szpilkach, to plują nienawiścią na nią, od razu ją wyzywają, atakują, gnębią. Taki psychopatyczny fandom mają ci twórcy Miraculuma. Więc oni już sobie mogą pluć nienawiścią jak chcą względem tych dziewczyn, mogą je atakować. Mogą nas atakować, mogą nas wyzywać, jak im się żywnie podoba w tym Miraculumie. Jak mówiłam, nie macie już argumentów. To jest koniec. To jest koniec wszelkiego bronienia Miraculum na moim kanale. To jest koniec wszelkiej dyskusji na temat tego, czy Miraculum może być lepsze, czy Miraculum może być reformowalne, to jest koniec. Oni w tym momencie sami dali do zrozumienia, że tak sadzą nienawiść wobec dziewczęcych dziewczyn. Sami dali to do zrozumienia w tym momencie.
Że z jednej strony mamy Lailę, która ma sporo designów. Laila to jest postać, która ma najwięcej designów. Zwróćcie uwagę na to, że ona ma najwięcej designów. A z drugiej strony mamy Marinette, która przez 6 sezonów ma jeden i ten sam pierdolony design. Tak samo wygląda, tak samo się ubiera, ma charakter kury domowej, a ubiera się jak chłopcyca. Przez cały czas tak samo. A Laila się przebiera, Laila różnie wygląda, Laila faktycznie jest dziewczęca. I tutaj macie ostateczny dowód na to, że Laila jest dziewczęca. Co? Myślicie, że gdyby Laila nie była dziewczęca, to skoro Laila nie jest dziewczęca, to nie, skoro Laila nie jest dziewczęca, to czemu założyła spilki? Czy ktoś ją zmuszał do tego, żeby założyła spilki? Czy ktoś ją zmuszał do tego, żeby się pomalowała? Nie, kurwa! Nikt jej do tego nie zmuszał, to była jej decyzja, bo ona jest dziewczęca, bo ona lubi spilki, bo ona się lubi malować. Case closed! Case fucking closed! Nie macie już tego tutaj szukać, obrońcy Miraculuma. Ja miałem przez cały czas ja miałem rację. Ja przez cały czas miałem rację. Przez cały czas. Mówiłam od samego początku. Miraculum szerzy nienawiść wobec dziewczęcych dziewczyn. I co? Łyso wam teraz? Co może dalej myślicie, że co możecie wybronić to Miraculum? Nie macie już tego bronić. Miraculum jest seksistowskie, Miraculum atakuje dziewczyny, bo się lubią dziewczęco ubierać. Taka jest prawda. I szósty sezon sra dowodami na to, że mam rację. Lala, która chodzi na spilkach, Marinette oczywiście na spilkach by nigdy nie chodziła, bo jest chłopcycą! Się ubiera kurwa jak chłopcyca, jak chłopcyca wygląda. Dlaczego Juleka wygląda gorzej w szóstym sezonie jako tygrysica? Może mi to ktoś wytłumaczyć, dlaczego Juleka gorzej wygląda jako tygrysica w szóstym sezonie? W pierwszych 5 sezonach, znaczy jej design z czwartego sezonu był znacznie lepszy. Bo ona nie miała tutaj jakichś tutaj pazurów, nie miała głupich, dodanych na siłę. I wyglądała lepiej w czwartym sezonie. Bardziej dziewczęco wyglądała. A teraz co? Wygląda gorzej. Nie żeby od razu wyglądała źle. Nie mówię, że ten design jest zły, ale jest gorszy niż to, co mamy tutaj. To było lepsze, to było zdecydowanie lepsze. Tutaj wyglądała bardziej dziewczęco. I teraz tak. Dlaczego oni pogorszyli jej design? Dlaczego oni stwierdzili, że ona w szóstym sezonie będzie miała gorszy design, jako fioletowa tygrysica? Wiecie, dlaczego oni tak stwierdzili? Wiecie dlaczego?
Wiecie, dlaczego tak stwierdzili? Bo Juleka była za ładna. Bo Juleka w czwartym sezonie jako fioletowa tygrysica była za ładna, była zbyt dziewczęca. I stwierdzili, że nie, muszą to zmienić, bo to jest niewybaczalne. Tak samo potraktowali Rose. Rose, która w szóstym sezonie ma tak paskudną fryzurę. Dlaczego ona ma tak paskudną fryzurę w szóstym sezonie? Co dalej ktoś będzie mi mówił, że Rose ma raka? Wiecie, ja z jednej strony też tak twierdzę, ale z drugiej strony przynajmniej tutaj jedną rzecz dobrą Sugora zrobił, że dał mi tak trochę do zrozumienia, w sumie no nie ma jakiegoś bezpośredniego dowodu, który świadczyłby o tym, że Rose ma raka. Może ona tak naprawdę nie ma raka, tylko twórcy stwierdzili, że będzie miała brzydką fryzurę, że będzie miała jeszcze gorszą, że będzie miała znacznie bardziej brzydką fryzurę, niż miała do tej pory, bo jej fryzura była zbyt ładna, była zbyt dziewczęca jej fryzura w tych pierwszych sezonach 5. Więc stwierdzili, że Rose w szóstym sezonie musi mieć fryzurę bardziej jak chłopcyca. To jest ospecenie, to się nazywa ospecenie. To, co oni zrobili tutaj z Rose i z Juleką. No. I co ironia losu, to właśnie Rose i Julekę tak trochę ospecili. To żeby dlatego, bo były zbyt dziewczęce, to trzeba było je trochę ospecić, żeby nie wyglądała aż tak dobrze? No. To mówi samo za siebie. To samo za siebie mówi. Że ja przez cały czas mam rację. Że Miraculum to jest pierdolony ściek, który szerzy nienawiść wobec dziewczęcych dziewczyn. Że taka chłopcyca jak Alix to jest nam oczywiście przedstawiona pozytywnie, że mamy ją kochać, że mamy ją uwielbiać, że mamy ją ubóstwiać. A Laila, która jest dziewczęca, jest przedstawiona negatywnie. Agli, która ma pomalowane paznokcie, Agli, która ma makijaż pod oczami, już cały fandom Miraculuma jej nienawidzi, już wszyscy podejrzewają, że ona jest Lailą. Albo że ona współpracuje z Lailą. No prędzej się okaże, że z nią współpracuje. Na pewno nie za nią jest. No, to już fani Miraculuma nienawidzą Agli i podejrzewają ją o najgorsze. A Diana jest kochana, wszyscy kochają Dianę, wszyscy uwielbiają Dianę. Nikt nie podejrzewa Diany o to, że mogłaby być Lailą albo że z Lailą współpracuje. Nikt jej o to nie podejrzewa. Kompletnie nikt, tam wszyscy Dianę kochają. No ciekawe dlaczego, może dlatego, bo się ubiera jak chłopcyca. I nie będzie ona przedstawiona negatywnie, bo oczywiście jest ubiera się jak chłopcyca, jak chłopcyca wygląda. Więc co? Jeszcze ktoś ma wątpliwości na tym etapie? Jeszcze ktoś będzie tutaj kwestionował to, co ja mówię? Już nie macie jak tego kwestionować. Miraculum szerzy nienawiść wobec dziewczęcych dziewczyn.
I dopóki Laila albo Chloe nie będą zreformowane, najlepiej by było, gdyby obydwie były. I dopóki Marinette wreszcie nie zacznie cierpieć za to, co robi, za to, jak postępuje i za to, co narzuca innym dziewczynom. Albo to, albo Marinette ma cierpieć i ja w tej bajce do cholery jasnej chcę dziewczynę nastolatkę, która ubiera się dziewczęco, na co dzień się ubiera dziewczęco, chodzi w sukienkach, chodzi na spilkach, maluje paznokcie, maluje się, kocha modę, kocha śpiewać, kocha tańczyć. I to ma być ważna postać, to ma być tak ważna postać, że będzie kwestionować działania Marinette, że opierdzieli Marinette za jej zachowanie i Marinette się jej zacznie słuchać. Taka postać dziewczęcej dziewczyny w Miraculumie, albo Laila i Chloe mają być zreformowane, albo ja nigdy nie przestanę twierdzić, że Miraculum szerzy nienawiść wobec dziewczęcych dziewczyn i nie odpuszczę tego tematu. Ja tego tematu nie odpuszczę. Bo nie pozwolę na to, żeby ta seksistowska, toksyczna bajecka od tak sobie bezkarnie tutaj była i nie pozwolę na to, żeby ci toksyczni ludzie narzucali nienawiść względem poszczególnej grupy dziewczyn. Ja na to od tak nie pozwolę. Będę o tym mówić, będę to potępiać i mam nadzieję, że coraz więcej osób zacznie rozumieć to, jak Miraculum jest spierdolone, że coraz więcej osób do mnie dołączy i że cały ten fandom Miraculuma już nie będzie taki mocny w momencie, gdy coraz więcej osób zacznie po mojej stronie stawać. Bo coraz więcej osób zacznie sobie zdawać sprawę z tego, że to ja przez cały czas miałem rację, a Miraculum to jest seksistowski i patriarchalny ściek, bo tym jest Miraculum. I co? I dalej Sygora będzie twierdził, że to jest bajecka dla dziewczyn. Nie kurwa, to nie jest bajecka dla dziewczyn, to jest bajecka dla pierdolonych chłopców i dla mężczyzn, bo dla mężczyzn Miraculum jest wygodne. To mężczyźni lubią damskie postacie, których cały życiorys to jest zachodzenie w ciążę, gotowanie, sprzątanie i zajmowanie się bachorami. To mężczyźni lubią takie postacie, a Marinette właśnie taką postacią jest.
Ech. Dobra. Uspokoję się, bo jeszcze dostanę opierdziel za to, że za bardzo ksycę i jeszcze <laughs> będę miała takie problemy, że no, zostanę wyrzucona z tego mieszkania. No ale się wkurzyłam i musiałam ten temat omówić. Jak mówiłam. Nie macie w tym momencie jak... Już to jest ten etap, gdy nikt mi w tym momencie nie udowodni, że ja się mylę. Nie macie jak udowodnić mi tego, że się mylę. Po prostu nie macie jak. Miraculum szerzy nienawidzi wobec dziewczęcych dziewczyn. I co? Jakich argumentów użyjecie? Osoby, które będą jeszcze chciały ze mną debatować na ten temat. Jakich argumentów użyjecie, żeby mi udowodnić, że się mylę? Juleka i Rose są traktowane jak śmietnik. Laila jest przedstawiana w najgorszy możliwy sposób tylko po to, żeby wszyscy jej nienawidzili. Chloe tak samo. A każda pierdolona chłopcyca w tej zjebanej bajeczce, jak Zoe, jak Marinette, jak Alia, jak Alex, jak Milen, jest przedstawiana pozytywnie i wszyscy absolutnie narzucają nam sympatię względem tych chłopcyc. To jest szerzenie nienawiści wobec dziewczęcych dziewczyn. I nie macie już argumentów, żeby mi udowodnić, że tak nie jest. To będzie na tyle. Pozdrawiam tych, którzy rozumieją to, co mam na myśli, którzy mnie wspierają. Nie pozdrawiam tych, którzy dalej bronią to pierdolone Miraculum. Bywajcie!